Siema, tu Chylo. Witam Was w tej pięknej scenerii Wadowickiego Parku Miejskiego. Jest wiosna w pełni. No i tak jak w tytule zbudowałem, to za duże <laughs> słowo, ale oto mój gravel na bazie polskiej, polskiej firmy Kandz. Rowerek, myślę, prezentuje się bardzo fajnie. A dlaczego chcę Wam go pokazać? Bo jest to budżetowy gravel, w sumie troszkę mojego pomysłu, troszeczkę inspirowany filmami na YouTubie. I zaraz Wam pokażę, co tutaj zrobiłem. Rower, który był bazą do owego projektu, to Kandz S T V siedemset. Jest to polski rower, chociaż obstawiam, że robiony w Chinach. Natomiast firma Kandz charakteryzuje się tym, że za niską cenę do swoich produktów wrzuca markowe podzespoły, w tym wypadku przerzutki Shimano, opony felgi Max i mamy tutaj przede wszystkim aluminiową, leciutką ramę. Yy, seryjnie rower S T V siedemset to jest rower typu fitness, czyli rower bez żadnego, bez żadnej amortyzacji, bez żadnego zawieszenia i waży ten rowerek trzynaście kilo, czyli uważam, że całkiem spoko jak na produkt warty jakieś siedemset osiemset złotych. W moim tutaj kancie z felgi zostawiłem, ponieważ tutaj opony typu fitness pasują do gravela. Mamy tutaj oponki o szerokości trzydzieści pięć milimetrów, czyli całkiem fajnie. Wsadziłem natomiast kierownicę kupioną w popularnym sportowym francuskim markecie firmy b-twin, która kierownica oczywiście typu baranek, do tego przerzutki Shimano Tourney. Dlaczego Shimano Tourney? Ponieważ zależało mi, żeby z przodu również były biegi. Oczywiście S T V Kandz ma seryjnie z przodu trzy biegi. Ja przy użyciu tutaj przerzutek Shimano Tourney mam z przodu dwa biegi, z tyłu dalej jest siedem, tak jak i seryjnie. Rowerek, myślę, prezentuje się bardzo oryginalnie. Polerowana lub chromowana rama również wygląda świetnie. Yy, no cóż, człowiek nie może wiecznie jeździć z silnikiem między nogami, trzeba czasami coś popedałować. Zastosowanie tutaj tych przerzutek Shimano Tourney. Mamy tutaj biegi, bardzo łatwo się zmienia. Mamy dodatkową tutaj bolec do redukcji. Wszystko pięknie się zgrywa. Wsadziłem również aluminiowe ostre pedały, tak by w lesie lepiej się sprawował. No i tutaj, by pod seryjne hamulce wszystko działało, Wsadziłem również polecane krótkie V-brake'i. Sorry, rowerek jest troszeczkę brudny, dlatego że cały czas jest używany. Jest to taka moja budżetowa wersja gravela, jednak spisuje się świetnie. Rama oczywiście nie ma kątu typowo gravelowego lub do rowera szosowego, jednak podniesienie siodełka i przesunięcie go troszeczkę do przodu tutaj dało efekt pożądany. Pozycja jest bardzo zbliżona do pozycji gravelowej. Rowerek jeździ bardzo fajnie. Myślę, że może się podobać. No cóż, wsadzenie kierownicy to jest około sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu złotych. Tutaj wymiana pedałów, no to też groszowe sprawy. Przerzutki Shimano Tourney to jest tutaj koszt około trzystu złotych. Także na spokojnie wsadzając pięćset złotych do rowera za siedemset złotych mamy za tysiąc dwieście złotych całkiem fajnego gravela, gdzie mamy z przodu dwa biegi, z tyłu siedem, gdzie w przypadku najtańszego Btwina musimy dać cenę podobną lub troszkę większą. Mamy za to kilo lżejszy rower lub półtora kilo, natomiast nie mamy tylu biegów. Także zachęcam do własnych przeróbek. Łapka w górę i pozdrawiam.